Literatura polska ma swoje klasyki. Dziady, Pan Tadeusz, Chłopi. A jeżeli relacje damsko-męskie miałyby jakiegoś swojego klasyka, z pewnością byłby to brak zaangażowania. Mniej więcej co druga wiadomość od Was, od moich widzów, dotyczy w mniejszym lub większym stopniu braku zaangażowania. Każdemu z nas wydaje się, że jego przypadek braku zaangażowania ze strony partnera lub osoby, którą jesteśmy zainteresowani, jest bardzo unikalny, jedyny w swoim rodzaju, podczas gdy w większości przypadków wszystkie te historie są niemal identyczne i sprowadzają się do naprawdę prostego schematu. Spróbuję Wam to zilustrować prostą historią. Siedzisz na kanapie, oglądasz serial, kiedy nagle przez okno wpada do Ciebie magiczny sprzedawca samochodowy i daje Ci fajny samochód. Samochodu możesz używać do woli, pod warunkiem, że będziesz o niego dbać, zabierać go na przejażdżki i regularnie tankować. Szczęśliwa, że masz taką możliwość, używasz sobie niezobowiązująco tego samochodu. Po jakimś czasie wesołego użytkowania sprzedawca nagle pojawia się znowu i mówi: hej, fajnie, że użytkujesz sobie ten samochód i fajnie, że dobrze Ci się nim jeździ, ale co powiesz na to, aby podpisać umowę, że musisz użytkować już tylko ten samochód do końca życia i przy okazji w niego zainwestować? Odpowiadasz oczywiście, yy, nie, dzięki. A sprzedawca odpowiada, aha, okej, dobra, tak tylko pytałem. I dalej pozwala Ci użytkować sobie ten samochód. Jednak przez to, że tak łatwo przyszło Ci zdobycie tego samochodu, coraz mniej go szanujesz, coraz mniej czasu mu poświęcasz, nie chce Ci się już tak o niego dbać jak wcześniej, coraz rzadziej zabierasz go na myjnię i zauważasz coraz więcej mankamentów, które działają Ci na nerwy. Pewnego dnia stwierdzasz, że już nie chcesz tego samochodu i że Ci się już zwyczajnie znudził. Oddajesz sprzedawcy kluczyki i możesz to zrobić, bo nie miałeś żadnych zobowiązań. I niedługo później Twoim oczom ukazuje się super samochód, obok którego stoi inny sprzedawca i mówisz do niego: wow, ale świetny samochód. Na co sprzedawca odpowiada: tak, jest naprawdę super, chciałabyś się nim przejechać w ramach jazdy próbnej? Zabierasz więc ten super samochód na jazdę próbną, prowadzi Ci się go idealnie, ma świetne przyspieszenie, komfortowo się w nim czujesz i masz wrażenie, że to najlepszy samochód na świecie i nie chcesz już nigdy z niego wysiadać. Mówisz więc do sprzedawcy: hej, fajny ten samochód, czy mogłabym go użytkować za darmo? Na co sprzedawca śmieje się i mówi: jak to za darmo? Jeżeli chcesz go używać, musisz w niego zainwestować. Dopiero wtedy mogę Ci pozwolić nim jeździć. Jesteś nieco niezadowolona, jednak zgadzasz się w niego zainwestować część swojego kapitału. W końcu to naprawdę fantastyczny samochód. A skoro już włożyłaś w niego część kapitału, dużo bardziej szanujesz ten samochód, dbasz o niego, ubezpieczasz i garażujesz. Nie chcesz w końcu, żeby coś mu się stało. Sprzedawca jednak na tym nie kończy i mówi Ci, że jeżeli w pełni chcesz z niego korzystać, musisz się zobowiązać i podpisać umowę, że będzie to jedyny samochód, którym będziesz jeździć. Zgadzasz się bez wahania, bo nie chcesz stracić tego, co już zainwestowałaś. Historia z samochodem jest oczywiście metaforą zaangażowania w związku. Kiedy poznajemy nową osobę, często nie komunikujemy jej żadnych standardów ani wymagań.
Bo nie chcemy zaczynać od robienia problemów. Jesteśmy zauroczeni i mamy nadzieję, że ta osoba się zaangażuje i będzie z nami w związku. Ale po co właściwie ta osoba miałaby być z Tobą w związku, skoro Ty na pierwszym spotkaniu od razu wręczasz jej kluczyki do samochodu z pełnym wyposażeniem i bez jakiegokolwiek wkładu własnego? Po jakimś czasie, kiedy on już sobie tym samochodem pojeździ, pewnego pięknego dnia wściekasz się i mówisz: ej, a może byś w końcu się zadeklarował i ten samochód kupił? Jest całkiem prawdopodobne, że w odpowiedzi usłyszysz: a po co mam go kupować, skoro mogę sobie go użytkować i korzystać ze wszystkich jego funkcji za darmo? To tak jakby już był mój. Właśnie dlatego, jeżeli zauważasz u faceta, z którym się spotykasz, oznaki braku zaangażowania, zastanów się, czy przypadkiem nie jesteś jedyną osobą, która w ten związek inwestuje. Facet ten może mieć wszystkie benefity związku, czyli wyłączność, ciepło, stabilność, zaangażowanie, nawet Twoją miłość, a samemu nie dawać Ci nic w zamian. No bo po co ma Ci cokolwiek dawać? Wszystko już dostał, więc często nawet nie czuje, że na to zapracował. Tym samym może czuć, że tutaj już wszystko zdobył i osiągnął i to minimalnym wysiłkiem, więc może iść rozglądać się za nowym modelem, który przyjdzie mu tak samo łatwo. Albo, podobnie jak w tej historii, w pewnym momencie usłyszy stop. Powiesz mu, jazda z Tobą jest naprawdę super, ale jeżeli chcesz mojego pełnego zaangażowania, Ty również musisz mi je dać. Bo jeżeli tylko Ty będziesz dawać z siebie wszystko, a on tylko będzie oferował nic w zamian, no to prędzej czy później będzie znudzony tą darmową przejażdżką i w końcu odstawi samochód pod salon, a kluczyki y, zostawi Ci pod wycieraczką. Piszcie, czy Wy również spotykacie się z brakiem zaangażowania ze strony facetów, jak to się objawia, bądź jak to się objawiało i też jak to się skończyło. Jestem bardzo ciekawa Waszych historii i tradycyjnie zapraszam Was do zapisu na mój newsletter, gdzie zdradzam Wam, jak sobie radzić, aby ten brak zaangażowania w związku się nie pojawiał oraz co robić, kiedy już się pojawi. Także zachęcam Was do zapisu, link jak zwykle znajduje się pod tym wideo. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Pa!